Cześć, jak się nazywasz?
Czekaj, to jeszcze tu mam z tej strony, wiesz, bo tutaj tak jest
Tu mamy najwięcej jasnego miejsca
Tak.
szaro.
po części dolnej, a tu on jest bardzo wrogi.
Tutaj jeszcze coś domaluj.
I co cię
Jak to
Szaro.
zainspirowało do zrobienia
może być jeden
No.
takiej pracy, tego pieska, chmurek?
mały punkt cokolwiek, jakiś akcent kolorystyczny.
Lubię zwierzątka.
Właśnie, jak to będzie piłka, to
Tak?
Dobra.
wtedy ten obrazek
Bardzo ładnie.
Co mi się pomalowało?
będzie tak
A to kotek?
Dobrze, co? Pani doktor będzie
Tak.
dobrze
krzyczała.
Tutaj?
przemyślany.
Tutaj piesek. Tak.
Lenka, ale bluzki nie, bo zabiorę.
A to jest... Kosz.
Już, bluzki nie.
Co jest? Kosz. Kosz na śmieci, tak.
Pomalowałaś
Mówiłem, żebyś wszystko malowała. Pokaż Buzię.
Bardzo ładnie. A ty jak się nazywasz?
Dobra, teraz zielone.
Kuba. Kuba. I co? Widzę, że jest płot.
Super.
I co masz zamiar dalej robić?
Jakiego jeszcze nie mamy? Popatrz, pomarańczowego jeszcze nie mamy.
Znaczy, że jakby dom na wsi.
Pomarańczowego nie mamy jeszcze.
Że.
Tu, tam jest pomarańczowy.
Czyli wracasz wspomnieniami do okresu sprzed choroby?
Jeszcze nie mamy. Tak? Pomarańczowy jeszcze weźmiemy. Super.
Bardzo fajnie. A jak ci się podoba na warsztatach?
Patrz, zamalowałeś się cały czarny, nie?
Jest bardzo fajnie.
Tak? Chciałbyś częściej takie warsztaty? A ty jak się nazywasz?
A może tutaj nie bardzo siedzi?
Powiedz, jak masz na imię. Powiedz, jak masz na imię, Lenka.
Wiewiórka się może, a jest już narysowana wiewiórka, czy dopiero zobaczymy za chwilę?
No powiedz dziewczynce, jak masz na imię.
Lenka.
Lenka.
Gdzie ta wiewiórka się schowała?
A co myślałaś? W sumie, malując. Co?
To może narysujemy, że jej coś wystaje, albo że jej wystaje ogonek, albo głowa.
Lubisz łączyć kolory? Podobało ci się na warsztatach?
Więc tak.
Chcesz coś takiego narysować?
Były bardzo kolorowe farby.
Czy wiewiórka się tak ukryła, że jej w ogóle nie widać?
A jaki jest twój ulubiony kolor?
Nie widać jej, dobrze.
Sądzę, że różowy.
A jaki to jest? Powiedz.
To pomyśl, co jeszcze można zrobić. Może coś chodzi po ziemi.
Różowy, super. Super. I jak jeszcze coś?
Jak każda Barbie.
Chyba najbardziej kreatywna praca.
Jak
A może słońce ma jakąś minę.
Tak. Dużo się dzieje.
Tak, najbardziej kolorowy.
Tu jest kraina wyobraźni. Tak wygląda kraina wyobraźni.
Tak.
Lenki. Ślicznie.
Dużo, dużo nazywasz?
Kanela.
A jak ci się podobają warsztaty? Co? Lubisz malować? A co cię zainspirowało do stworzenia tej pracy?
Tak, tak.
Bo wiesz, że temat to wyobraźnia. I co? Widzę tutaj rybki, kolory. To jakaś głębia morska?
Widzisz, jak ładnie teraz to drzewko wygląda z tymi kolorowymi rybkami.
Czy rybki, czy fruwające rybki? Fruwające rybki?
Super, dużo ciekawsze.
A widziałaś kiedyś fruwającą rybkę? Ja też nie. A ciekawe, jakby to by wyglądało, prawda?